Cześć, witajcie na moim tatuażowym kanale. Jak widzicie, mam dzisiaj taki bardziej elegancki outfit, a to dlatego, że dziś jest specjalny marketingowy odcinek i opowiem o tym, jak zdobyć pierwszych klientów w branży tattoo. Jeżeli jesteś osobą początkującą, może być to duże wyzwanie, ponieważ nie jest łatwo dostać się na praktyki tatuażu do jakiegoś studia e, obecnie. No a jest to, jak wiadomo, taka, takie najlepsze rozwiązanie, ponieważ masz tam innych artystów, masz też łatwiejszy dostęp, żeby mieć jakiegoś klienta, nauczyć się, ktoś ci zawsze podpowie, ale jak wiadomo, nie każdy ma takie możliwości i często wielu z nas po prostu zaczyna od zera i trzeba albo dziarać jakieś znajome osoby, albo szukać gdzieś tam w alternatywny sposób. A ja w tym filmie opowiem wam o tym, jak ja znalazłem moją pierwszą klientkę na O L X-ie i podpowiem, jak zrobić takie ogłoszenie i jakie informacje tam zamieszczać. Oczywiście, kiedy ja zaczynałem tatuować, no to sam chciałem zacząć w studiu tatuażu, żeby dostać się na jakieś praktyki, ale mi się to osobiście nie udało. Różnie to bywa w większych miastach, myślę, że jest właśnie najtrudniej, żeby się dostać. U mnie w Poznaniu na przykład większość studiów na przykład będzie odmawiać w ogóle, żeby takie praktyki móc podjąć. Wszystko też zależy od swojego portfolio, ale to jest już trochę e, temat na inny film. I ostatecznie jeden kolega chciał ode mnie dziarę, później się rozmyślił. Ja w końcu stwierdziłem, że po prostu muszę znaleźć takich zdecydowanych ludzi i stwierdziłem, że zrobię ogłoszenie na O L X i tam znajdę moją pierwszą klientkę, która chciała mieć tatuaż i zobaczycie, jak to wszystko dalej będzie wyglądać. Oczywiście może się wydawać, że O L X to nie jest najlepsze miejsce, żeby znaleźć klientów na dziaranie, bo tatuaż jest usługą bardzo specyficzną. Jednak jeżeli dobrze zrobicie swoje ogłoszenie, no to będzie miało ono wyświetlenia i będą się do Was zgłaszały chętne osoby. No i jak stworzyć takie ogłoszenie na O L X, żeby znaleźć swoich pierwszych klientów? Tam są trzy opcje do wyboru. Jedno ogłoszenie będzie średnio promowane, inne bardziej, no a inne jeszcze takie najmniej promowane. Możecie sobie wybrać dowolną opcję. Ja pamiętam, że nie wybrałem bardzo dużą gwarantowaną ilością tych odtworzeń, wyświetleń tego ogłoszenia, więc nie musicie wybierać tej jakiejś najbardziej, najbardziej drogiej. To nie jest konieczne. A i tak miałem te wyświetlenia, dużo osób tam wchodziło na to moje ogłoszenie. No i ludzie kontaktowali się w sprawie o to, żeby mieć tatuaż. Oczywiście co możecie, jakie informacje moim zdaniem warto zawrzeć w takim ogłoszeniu? No to oczywiście napiszcie, że jesteście tatuatorami, początkującymi lub też nie, w zależności od tego, co żeście już zrobili z tymi tatuażami u siebie. Jeżeli wczoraj kupiłeś maszynkę, czy też miesiąc temu i nie za bardzo nawet czujesz się pewnie na tej sztucznej skórze, naturalne jest, że napiszesz, że jesteś osobą początkującą i szukasz osób, na których mógłbyś poćwiczyć, zrobić jakiś tam tatuaż prosty i bardziej się po prostu przeuczyć. No ale według mnie, jeżeli na przykład już ponad rok masz tą maszynkę, jakieś te tatuaże zrobiłeś na sztucznej skórze, fajnie to opanowałeś, masz też wiedzę z zakresu wbijania tej igły pod skórę i tak dalej. Na ten temat też mam osobny film, link pamiętaj zawsze znajdziesz w opisie do tego filmu. No to według mnie jak najbardziej możesz po prostu określić siebie jako tatuatora, tatuatorkę, który poszukuje klientów, jak najbardziej.
I oczywiście tym bardziej, jeżeli też już na sobie też jakieś tatuaże zrobiłeś, czy innych osobach, jakieś takie najprostsze, no to moim zdaniem jasne, nie ma sensu wtedy się określać jako początkująca osoba, no bo wiadomo też, że to może ewentualnie też zniechęcić potencjalnych klientów. I kolejne rady, jakie mam dla Was, no to oczywiście pokażcie tam swoje portfolio, wszystkie tatuaże, jakie żeście zrobili, wrzucacie tam po prostu. Yy, oczywiście jest tam pewna ograniczona też ilość fotek, jakie można dodawać, yy, o określonej pojemności, ale po prostu wybieracie te swoje najlepsze, zmieście tam maksymalnie tyle, ile możecie, żeby się jak najlepiej zaprezentować. Mogą to być już zrobione tatuaże, włącznie na przykład z tattoo flashami, z projektami tatuaży, jakie macie, żeby ludzie mogli zobaczyć, jaki wy macie styl i wtedy ludzie będą mogli zobaczyć, w czym się fajnie czujecie i też od razu sobie coś tam wybrać z projektów, jakie stworzyliście. Czy podawać numer telefonu swój w ogłoszeniu? Moim zdaniem niekoniecznie. Najlepiej, żeby ludzie się kontaktowali po prostu przez tego typowo O L X-a i tam, żebyście wymieniali te wiadomości, ewentualnie później, żeby numer telefonu swój podawać. No, bo później, nie wiem, e, wszyscy mają ten numer, każdy może zobaczyć i czasem niekoniecznie jakieś poważne osoby będą się z wami kontaktować, więc najlepiej po prostu tego numeru telefonu nie podawać na sam początek. Niech się kontaktują przez O L X bezpośrednio. No i będą się do was zgłaszać ludzie po tatuaże. Są ludzie, którzy lubią mieć właśnie w taki sposób wykonywane tatuaże, gdzieś tatuują się właśnie w takich warunkach bardziej domowych, niekoniecznie lubią studia tatuażu, gdzie też wiadomo jest dużo drożej niż robienie takiego tatuażu w domu. Więc są ludzie, którzy lubią takich właśnie początkujących artystów lub też w ogóle alternatywnych, którzy niekoniecznie są związani z tą branżą tatuażu, gdzie to wszystko się dzieje w tych studiach i jest to takie bardziej zamknięte, mniej dostępne, no i oczywiście bardziej drogie. Więc będziecie mieli wyświetlenia swoich ogłoszeń, no i oczywiście będą się do was zgłaszać różni ludzie z różnymi propozycjami. No i to, co najczęściej zobaczycie, no to ktoś będzie do was pisać, że chce taki a taki tatuaż i już wam podeślę jakiś, jakąś zrobioną dziarę i będzie chciał oczywiście, żebyście to skopiowali, żebyście dokonali plagiatu, czyli największej zbrodni, jaką można zrobić. No i ja miałem taką samą właśnie sytuację, że ludzie często przysyłali już zrobione dziary lub przysyłali w ogóle jakieś istniejące już projekty i chcieli, żebym ja to po prostu skopiował. Najlepiej jest po prostu w takiej sytuacji napisać, że nie zrobisz jeden do jeden takiego tatuażu, bo jest to po prostu naruszenie praw autorskich, że nie robisz plagiatów i takich rzeczy po prostu się nie robi. W takiej sytuacji jest zaoferować po prostu, aby zrobić coś podobnego, żeby się zainspirować tym wzorem i przedstawić ewentualnie takiej osobie no jakieś alternatywne rozwiązanie, żeby po prostu nie kopiować żywcem. No i to jest taka sytuacja, gdzie najczęściej ci ludzie się zniechęcają, którzy chcą mieć skopiowany ten tatuaż. No i czasem można po prostu już się ten kontakt może urywać, ale to i dobrze, Niech tacy ludzie się po prostu trzymają z daleka, niech wiedzą, że etyka pracy jakaś jest i trzeba się tego po prostu trzymać. Można też przekonywać takie osoby, mówiąc, że po co kopiować, skoro możesz mieć coś na całe życie absolutnie wyjątkowego, niepowtarzalnego i można zaprojektować coś zupełnie od zera lub też zainspirować się oczywiście częściowo i stworzyć zupełnie indywidualny projekt. To jest też taka dobra argumentacja, możecie próbować takie osoby ewentualnie przekonać. Ja tak miałem z moją pierwszą klientką, która podsyłała mi już jakiś tatuaż zrobiony, chciała mieć to samo, a jej powiedziałem, po co, skoro można mieć coś indywidualnego na całe życie. No i jedna z takich najbardziej niefajnych rzeczy, z jaką się spotkacie, kiedy będziecie mieć swoje ogłoszenia, no to ludzie będą chcieli mieć po prostu wytatuowane wszystko, będą chcieli różne skomplikowane rzeczy, nie będą po prostu pojmować tego, że wy jesteście początkującymi osobami e, lub też po prostu no, nie mających tak wysokich umiejętności, żeby te różne skomplikowane tatuaże zrobić e, i będą chcieli, żebyście byli po prostu ekspertami w każdej dziedzinie, a jak wiemy, w branży tatuażu każdy artysta ma swoją specjalizację. Jedni robią realizm, inni geometryczne tatuaże, inni old school. I pamiętajcie też, że ludzie są bardzo różni. Jedni po prostu totalnie zmarnują was czas. Będą niby chcieli mieć ten tatuaż, wy będziecie im dawać projekty, jak ja to zrobiłem. Raz jedna dziewczyna chciała mieć jakieś motywy kuchenne, pamiętam, wysyłałem jej jakieś projekty, ona stwierdziła, że to jest spoko. Później w ogóle kontakt się z nią e, urwał. No i co? Mój czas e, zmarnowałem, dużo, zrobiłem kilka tych fajnych projektów. Wysłałem je i nie wiem, co się z tym po prostu stało, więc musicie mieć po prostu przekonanych ludzi, którzy wiecie, że naprawdę chcą mieć tą dziarę i też na siłę nie starajcie się, żeby ich do siebie przekonywać. Jasne, jeżeli zaczynasz, no to każdy klient jest na wagę złota, no bo inaczej niż w innych usługach tatuaż jest tak specyficzny, że no to nigdy nie będzie to samo, żeby się nauczyć na sztucznej skórze i jak na prawdziwej skórze. No więc wiem, że jest taka pokusa, żeby za wszelką cenę każdego do siebie przyciągnąć klienta potencjalnego, ale pamiętajcie, jeżeli zauważycie, że ci ludzie, z którymi się kontaktujecie, są no niezdecydowani, że tak naprawdę może nic z tego nie wyjść, to nie starajcie się ich na siłę przekonywać. Spędzacie kolejne godziny swojego życia, żeby coś zaprojektować, a później się okazuje, że ci ludzie w ogóle nie są zainteresowani, no i marnują was czas i też nie wiecie, co się z tymi projektami tatuażów dzieje. Kolejna rzecz to zadatki. Zdarzyło mi się kilka razy tak, że było kilka osób chętnych na ten tatuaż i już wszystko spakowałem, bo wynająłem osobne studio, żeby ten tatuaż zrobić. Nie robiłem tego w tych warunkach mieszkalnych, nie chciałem w tym przypadku. Poszedłem tam, spakowałem wszystko, rozłożyłem całe stanowisko i się co okazywało, że ci ludzie po prostu nie przychodzili na tą sesję tatuażu. No i to jest po prostu już według mnie totalna niedojrzałość. No i byłem w szoku, że ludzie w ogóle mogą tak postąpić, że umawiają się na konkretną datę, godzinę i nie przychodzą na tatuaż umówiony i wysyłają ci żadnej wiadomości, że nie przyjdą, więc no byłem, jak możecie się domyślić, bardzo zirytowany tym, więc gdybym oj, spotkał ich na ulicy, no to bym ich chyba po prostu Ech, sami wiecie co. Więc pytanie, czy brać te zadatki, czy nie, bo też może się pojawić ten dylemat, jeżeli będziesz brać zadatki jeszcze na O L X-ie, czyli że ludzie część tej kwoty już tobie wcześniej zapłacą, e, mimo że nawet się w ogóle na oczy nie widzieliście, to może ich zniechęcić. Ja osobiście nigdy tych zadatków nie brałem, bo stwierdzałem, że to może jakoś tam zniechęcać ludzi dodatkowo i jakieś tam podejrzenia wzbudzać niepotrzebne, ale później po tym, jak już kolejna osoba nie przyszła mi na ten umówiony tatuaż, to stwierdziłem, że być może jest to dobry pomysł, więc jak chcecie, możecie brać lub też nie, ale oczywiście nie w studiach tatuażu jest y, jak najbardziej normalną praktyką, że zadatki się bierze, no bo wiadomo, jak ludzie postępują. No i kolejne pytanie, jakie się może pojawić, jaką cenę ustalić za tatuaż w waszym ogłoszeniu? No moim zdaniem właściwie dzisiaj mało który tatuaż robi się za mniej niż sto złotych, no to mogą być takie już naprawdę najmniejsze tatuaże, ale w studiu tatuażu no to jest właściwie pewnie niespotykane, żeby za taką kwotę sobie dziarę zrobić, więc yy, proponuję tak, żeby ustawić nawet cenę osiemdziesiąt złotych, na przykład żeby ludzi jakoś zachęcić w takim ogłoszeniu, yy, żeby przyszli na ten tatuaż, a i tak cenę indywidualnie ustalacie i możecie tam później sobie dowolną ustalić, yy, jaką chcecie. Więc jak chcecie, możecie dawać takie dowolne kwoty, ale czasem jeżeli zobaczycie, że nie wiem, macie gdzieś tam sto ileś złotych albo dwieście i wiecie, że to może ludzi jakoś zniechęcić, to dajcie po prostu, obniżcie tą cenę, bo i tak później indywidualnie ustalicie to z danym klientem. Napiszcie, że od jakiejś kwoty tatuaże robicie, a tak naprawdę w ogóle nie musicie za tą kwotę robić tych dziar. Kolejna rzecz, jeżeli jesteś osobą początkującą, no to czy tatuować w domu, czy w studiu. Na ten temat myślę, że też nagram osobny film, ale no w studiu, jeżeli chcecie studio, ja zrobiłem tak, że niewygodnie było mi w mieszkaniu tam robić tatuaż, więc postanowiłem po prostu wynająć takie studio kosmetyczne, które było niedaleko i tam były dobre warunki, żeby tą dziarę zrobić, ale oczywiście za wynajem się płaci, więc ostatecznie te koszty przerosły zyski w moim przypadku i też to jest trudne, żeby to spiąć, żeby ostatecznie jakąś kasę z tego wyciągnąć, więc było to oczywiście też trochę nieuniknione, bo ten tatuaż był robiony na udzie i trudno byłoby w warunkach domowych taką dziarę zrobić, ale moim zdaniem, jeżeli robicie tatuaże na przykład gdzieś tam na rękach, w jakichś takich innych miejscach bardziej dostępnych, łatwiejszych, to ja polecam, żeby jak najbardziej na sam początek tatuować w domu, a wynajem studia oczywiście to wszystko kosztuje, są plusy i minusy, ale ja wam polecam, żeby nie bać się po prostu robić tego u siebie w domu. Można to też fajnie przygotować. I pamiętajcie też, żeby nie zniechęcać ludzi do tego, żeby tą dziarę zrobić. Pamiętam raz był jeden kolega, który chciał mieć dziarę, miałby, miał być to portret, A ja go w sumie sam trochę zniechęcałem, bo mówiłem mu, że no ja to w sumie zaczynam, nie jestem hiperrealistą, ale pamiętajcie, że ludzie mają różne oczekiwania. Czasem jeżeli chcą na przykład mieć portret, to nie znaczy, że oni chcą mieć coś hiperrealistycznego. Czasem ktoś chce mieć coś prostego, ładnie zrobione po prostu i nie musi tam być nie wiadomo ile tego detalu. A przez swój perfekcjonizm można po prostu kogoś zniechęcić, mówiąc, że coś nie będzie po prostu na topowym poziomie. No to jest naturalne, że nie będzie na topowym poziomie, no bo dopiero zaczynasz, ale jeżeli będzie wystarczająco fajnie zrobione, tak że się spodoba twojemu klientowi, no to po prostu o to w tym wszystkim chodzi i nie ma się co przejmować, że nie jesteś hiperrealistą albo nie robisz czegoś idealnie prosto. Ma się po prostu spodobać. Nie każdy ma oczekiwania, że będzie chciał mieć coś zrobione po prostu tak jak w studiu. I pamiętajcie, są ludzie, którzy po prostu w takich alternatywnych miejscach chcą mieć zrobione tatuaże, nie chcą wydawać całego majątku na to, żeby mieć zrobione te dziary. Dzięki za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że Wam się spodobał. I pamiętajcie, że w opisie do tego filmu znajdziecie też linki do moich Instagramów. Dajcie łapkę w górę, jeżeli uważacie, że ta wiedza jest wartościowa. I pamiętajcie również o subskrypcji mojego kanału. Znajdziecie również dużo innych fajnych filmów o tematyce tatuażu, na które Was również zapraszam. Linki oczywiście są w opisie do tego filmu. A my widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!